Każdy z nas, kupując grę, chce jak najmniej wydać. W tym materiale przedstawię wam siedem sposobów, które pozwolą wam jak najtaniej kupować gry. Kupując grę na premierę lub przed premierą, zobacz, czy wersja pudełkowa nie jest tańsza od wersji cyfrowej. Zazwyczaj wariant pudełkowy jest tańszy około trzydzieści złotych. Kupuj gry w trakcie różnych wydarzeń, bądź zaczekaj na weekend, bo większość sklepów w piątki zaczyna wyprzedaż. Wejdź na stronę łowcy gier kropka p l, aby zobaczyć, czy przypadkiem nie ma promocji na grę, którą zamierzasz kupić. Jest to jedna z lepszych stron, która codziennie wstawia wiele promocji z różnych sklepów. Sprawdź na stronie g g kropka deals, jaka była najmniejsza cena gry od czasu jej premiery. Jeśli masz zamiar zakupić starszą grę, upewnij się, czy na pewno nie ma jej w ofercie abonamentu, ponieważ ceny takich subskrypcji oscylują w cenie od dwudziestu do czterdziestu złotych, a zazwyczaj tyle kosztują gry, które mają kilka lat na karku. Odwiedź zagraniczne strony takie jak Humble Store albo Green Man Gaming. Zwłaszcza ten ostatni oferuje często lepsze ceny niż Steam. Obserwuj różne fanpage lub codziennie wchodź na łowcy gier kropka p l, aby sprawdzić, czy nie ma do zgarnięcia za darmo jakiejś gry. Co dwa tygodnie do odebrania jest darmowa gra w Epic Games Launcher, a Humble Store często rozdaje całkiem niezłe gry.